Witam serdecznie tu wszystkich zgromadzonych. Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych, szczególnie pracowników sądów i prokuratury. Proszę Państwa, pracodawcy do prokuratur i do sądów zatrudniają pracowników na minimalnym wynagrodzeniu, do ciężkiej, odpowiedzialnej pracy. Mówię tutaj oczywiście o urzędnikach, nie mówię tutaj o sędziach. Za te wynagrodzenie, które nie ma przyszłości, musimy pracować i pracujemy wiele lat. Pracownicy z długoletnim stażem, kilkunastoletnim, kilkudziesięcioletnim zarabiają kilkaset złotych więcej. A tu okazuje się, że rząd proponuje i daje podwyżki niektórym grupom zawodowym sfery budżetowej, podwyżki rzędu 1100 złotych na przestrzeni 2 lat. Nam się również należą takie podwyżki. My również. Jedynym gwarantem podwyżek w sferze budżetowej dla pracowników była ustawa o kształtowaniu wynagrodzeń pracowników w sferze budżetowej. Ale po co nam taka ustawa, skoro można na 8 lat zamrozić waloryzację? Przez 8 lat pracownicy budżetówki nie dostali gwarantowanych podwyżek. Przez 6 lat pracownicy sądów i prokuratury nie zobaczyli ani złotówki na wynagrodzenia. Tak być nie może. Po co nam taka ustawa, skoro można ją zamrozić? Podważył to nawet Trybunał Konstytucyjny, ale rządy sobie z tego nic nie robią, bo to trwało przez 8 lat. Więc tak wygląda sytuacja. Proszę Państwa, pracownicy budżetówki muszą protestować, żeby cokolwiek dostać. Nie ma innego wyjścia. Protesty przyjmują coraz bardziej radykalną formę, paraliżując instytucje państwa. Tak nie może być. Stabilne państwo to stabilne zatrudnienie i wynagrodzenie pracowników urzędów państwowych. Rząd musi rozwiązać problem, który sam zainicjował. Podwyżki dla jednych kosztem innym to nie rozwiązanie. Musi rozwiązać problem, który zainicjował. I powiem jeszcze jedno. Programy socjalne to nie wszystko. Pracującym również się coś należy. Dziękuję.